Part 2 historyjki. Roblox, miłego oglądania.
Myśli, kurde, ale on mi się podoba.
Nie, no nie, chce mi się spać, wstajesz.
No właśnie przed chwileczką czoki wstałam. No chcę ci coś powiedzieć.
No właśnie, ja też chciałem ci coś powiedzieć.
Dobra na C.
Dół.
C? Podobasz mi się.
Podobasz mi się. Co, zostaniemy razem?
Yes. Dobra, będziemy musieli się pochwalić naszym przyjaciołom. Hej, jesteśmy razem z Aleksem.
Gratki.
No gratulacje.
Dobra, ja chyba już pójdę do domu, bo mam jeszcze dużo obowiązków.
No właśnie, ja też.
Też właśnie. No to chyba. My pójdziemy, papa, widzimy tropkie się na grupce. Cześć. Coś pią, mam plan.
Co się odpier papier.
No właśnie.
Nie bym.
Nie wstaliście to. Ja za to obudziłam was.
Ej, Scarlett Priv.
Okej. Co?
Bo mi się podobasz, zostajesz moją dziewczyną.
Jasne. Chodźmy powiedzieć.
Hej, bo jesteśmy razem.
Gratki.
Gratki, bratki.
Koniec historyjki, bajo.